Zwróć uwagę na naszą funkcję, możesz ją rozpisać, to jest kwadrat sumy. Zatem pierwszy do kwadratu to x, dodać podwojony pierwszy razy drugi 4 pierwiastki z x, dodać drugi do kwadratu 4. Jeśli tutaj już popatrzymy na naszą funkcję, to od razu do dziedziny zauważymy, że x muszą być większe lub równe 0. Teraz pochodna naszej funkcji. Pochodna x dodać pochodna 4 pierwiastki z x i pochodna ze stałej 4 to 0. Teraz przelicz. Pochodna x to 1, dodać czwórka mnoży pochodną z pierwiastka z x, a to 1 nad 2 pierwiastki z x. Dodać 0 już nie będziemy wpisywać. Czwórka z dwójką nam się skróci. Zostało 1, dodać 2 nad pierwiastek z x. Mamy pochodną. Teraz dziedzina naszej pochodnej. Musimy uwzględnić dziedzinę naszej funkcji i spójrzmy jeszcze tutaj po drodze. Mamy pierwiastek z x w mianowniku, więc x musi być różny od zera i większy od zera. Zatem z tych warunków co nam wynika? Że dziedzina to przedział od zera do plus nieskończoności. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.